Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Dzisiaj w Ewangelii, w Kościele było czytanie na temat historii, kiedy Pan Jezus chodził po wodzie, a apostołowie myśleli, że to duch. Piękna historia. Historia jest taka. Pan Jezus przeszedł po wodzie, kiedy apostołowie płynęli sobie po jeziorze Galilejskim i był bardzo silny wiatr. I Pan Jezus, wchodząc na łódź, spowodował, że wiatr ucichł. Bóg może absolutnie wszystko. Pogoda też jest w rękach Pana Boga, ale nie tylko pogoda. Absolutnie wszystko. Więc Bóg jest Bogiem wszechmogącym, który może nam dać także absolutnie wszystko. I daje. Daje nam to, co nam jest potrzebne do zbawienia. To znaczy tak, każdy z nas mógł być super bogaty. Bóg może to zrobić. Bóg może spowodować, że wszyscy będziemy milionerami. Bez żadnego problemu. Tak jak dał możliwość aniołom ogromnej mocy i potęgi wszystkim miliardom aniołów, tak by może spowodować, że każdy będzie właścicielem całej kuli ziemskiej, bo takich kuli ziemskiej Bóg może zrobić miliardy. Może wszystko. A Bóg daje każdemu to, co jest dla niego najlepsze do zbawienia. Niektórzy są biedni, inni są bogaci. I Bóg się nigdy nie myli. To, co nam daje, to On doskonale wie, że jakbyśmy dostali więcej, to by nam sodowa woda do głowy uderzyła. A jeśli jesteśmy chorzy i cierpiący, to Bóg doskonale wie, że w naszym rozwoju ducha to jest najwspanialsze i najważniejsze w naszym życiu. Kiedy jesteśmy ludzie starzy, niedołężni, Bóg powoduje, że ci ludzie, którzy są utrapieniem dla całej rodziny, to tak naprawdę rozdają skarby, ponieważ okazanie miłosierdzia człowiekowi starszemu, niedołężnemu, powoduje, że zabieramy skarby na życie wieczne. Ci ludzie, całe nasze rodzice, dziadkowie, często byli biedni, nikt nie mogli nam nic dać w ciągu naszego życia swojego. Natomiast w tym ostatnim momencie, kiedy potrzebują pomocy, my ją okazujemy, to oni dają nam tryliony niebiańskie. Także to wszystko na tym świecie ma swój głęboki sens. Absolutnie wszystko. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów, wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.